Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale B K S Podcast. Dzisiaj odbiegamy od piłki nożnej, ponieważ zajmiemy się sportem, trochę taką dyscypliną niszową w Polsce na pewno, a mianowicie Mistrzostwami Świata w darcie Federacji P D C, które zakończyły się trzeciego stycznia. Rozgrywane były w Londynie, w Alexandra Palace i zwycięzcą został Gerwyn Price, pokonując w finale Gary'ego Andersona siedem do trzech, przez co zajął pierwsze miejsce w rankingu P D C. Dzisiaj ze mną będzie omawiać te mistrzostwa mój serdeczny kolega Mikołaj. Witam.
Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Zacznijmy od takich ogólnych naszych odczuć, ogólnych takich emocji, jakie towarzyszyły nam podczas tych mistrzostw. Mikołaj, powiedz mi, jak ty odbierałeś te mistrzostwa?
Mistrzostwa, jak to dart, były bardzo przyjemne do oglądania, ponieważ moim zdaniem jest to sport bardzo przyjemny i ciekawy, ale no jak wiadomo, wszystkim niestety zabrakło publiczności, nie było tych emocji i bardzo fajnej atmosfery, którą ci kibice wszyscy tworzą. Oglądając mistrzostwa w poprzednich latach, ta atmosfera jednak naprawdę była fajna, kiedy zawodnicy rzucali maksymalne sto osiemdziesiątki, wówczas naprawdę atmosfera bardzo się podgrzewała, wszyscy ludzie krzyczeli i naprawdę było to jednak dużo, dużo ciekawsze do oglądania i dużo milej się to oglądało. Ale jak wiadomo, w tym roku niestety pandemia koronawirusa nie pozwala nam na, na takie rzeczy. A ty, Klaudiusz, co myślisz o tych mistrzostwach z tego roku?
Tak jak powiedziałeś, brak publiczności tutaj najbardziej doskwierał w tym roku, ponieważ wiemy, że dart to jest taka, to jest taki fajny, fajne spędzenie czasu ze znajomymi przy alkoholu w jakimś barze czy jakimś pubie. I właśnie to ci ludzie tworzą tego, te, tego darta, tę dyscyplinę i całą otoczkę z tym związaną. I w tym roku niestety tego nie oglądaliśmy. Musieliśmy się obejść smakiem tym wszystkim um, przyśpiewkom, które słyszeliśmy za zawodnikami. Może teraz przejdźmy do kilku takich kategorii, które przygotowałem na dzisiaj. Pierwszą z nich jest mecz turnieju. Jaki ty, Mikołaj, wybrałeś mecz turnieju?
Moim zdaniem najciekawszym meczem tych mistrzostw był mecz Price'a z Gurneyem, ponieważ tutaj średnia zarówno była wysoka, mecz był bardzo zacięty, ponieważ zakończył się wynikiem pięć cztery. Co jest właśnie tutaj ciekawe, że Price jako zwycięzca meczu wygrał jednego, jednego lega mniej i miał dużo mniej rzuconych maksów, ponieważ miał ich tylko dziewięć, przy czym Gurney miał ich rzuconych aż piętnaście. Myślę, że warto tutaj zaznaczyć, że w kursach bukmacherskich Gurney miał aż trzy przecinek dziesięć, gdzie Price miał tylko jeden trzydzieści siedem, jeden trzydzieści cztery w zależności, w zależności od spółki, więc ewidentnie Price tutaj był, był faworytem tego meczu, a widać, że Gurney tutaj stawił naprawdę bardzo, bardzo duży opór i Price musiał się nieźle namęczyć z tym zawodnikiem, czego, czego myślę wielu, wielu ludzi się nie spodziewało.
Średnią zawodnicy mieli bardzo zbliżoną, ponieważ Price miał średniej aż dziewięćdziesiąt sześć przecinek trzydzieści sześć, Gurney miał niewiele mniejszą, ponieważ tylko jedenaście mniejszą, dziewięćdziesiąt sześć i dwadzieścia pięć setnych. Więc moim zdaniem jest to mecz bardzo ciekawy, zasługujący tutaj na szczególną uwagę, ponieważ Gurney naprawdę tutaj się dobrze zaprezentował. Mimo że jest on jedenasty w światowym rankingu, myślę, że nikt, nikt nie spodziewał się, że będzie on w stanie aż tak zawalczyć z, z Price'em. A ty, Klaudiusz, co uważasz? Jaki według ciebie jest najciekawszy mecz tego turnieju?
Ja wybrałem mecz w jednej ósmej finału pomiędzy Michaelem Van Gerwenem a Joe Cullenem. Mecz zakończony zwycięstwem Holendra cztery do trzech. Jednakże w tym meczu prowadził trzy jeden Anglik i trzeba tutaj powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. Joe Cullen w tym meczu pobił rekord Mistrzostw Świata, rzucając aż dziewiętnaście maksów w meczu siedmiosetowym, maksymalnie siedmiosetowym i właśnie wyrównał rekord on tym samym i, przy, i przeszedł do historii. Oczywiście w tym meczu również nie brakowało emocji, tak jak wspomniałem, Joe Cullen prowadził trzy jeden i roztrwonił tę przewagę, przegrał cztery trzy, jednakże Cullen miał szansę zakończyć dwa razy ten mecz poprzez rzut do środka. Niestety dwa razy trafił w zieloną obramówkę wokół czerwonego bula, co na pewno bardzo się odbiło na jego psychice i też presja się zwiększyła, ponieważ no już w końcówce widać było, że trochę nie dojeżdżał i Van Gerwen w tych ostatnich trzech setach wszedł na swoje jedne z najwyższych obrotów, ale na pewno ten występ Cullena zapamiętamy, zapamiętamy na kilka lat. Również te, to pytanie zadałem na moim Twitterze, na, na którego wszystkich serdecznie odsyłam. I tam najczęściej, najczęstszą odpowiedzią na pytanie o mecz turnieju właśnie był mecz Van Gerwena z Cullenem. Siedem osób się pod tym meczem podpisało. Jednakże trzeba wspomnieć też o innych meczach, które wymieniliście. Między innymi jest tam mecz Van Gerwena z Chisnallem, czy nawet Ratajskiego z Clemensem. Pojawił się również mecz dwa razy Price'a z Gurneym, którego ty, Mikołaj, przywołałeś. Również takim dość nieoczekiwanym spotkaniem, które w tej kategorii jeden z użytkowników nam przedstawił, jest to mecz w pierwszej rundzie Waits kontra Campbell, który wygrał Anglik. Wygrał trzy dwa z Kanadyjczykiem i tam naprawdę też mogliśmy oglądać wiele dużych wyzerowań, dobre średnie i na pewno wiele, ale to wiele emocji.
Jeszcze myślę, że w tym meczu Van Gerwena z Cullenem warto jest dodać, że kursy spółki Betclic na Cullena kurs wynosił aż sześć dwadzieścia pięć, więc myślę, że wielu ludziom, którzy obstawiali Van Gerwena przy wyniku trzy jeden, no trochę się serce musiało zatelepać, ponieważ kurs na Van Gerwena wynosił tylko jeden zero dziewięć, co jest bardzo, bardzo niewielką liczbą.
Przejdźmy teraz do drugiej kategorii, mianowicie pozytywne zaskoczenie. To był twoim pozytywnym zaskoczeniem, Mikołaj.
Moim pozytywnym zaskoczeniem ewidentnie był Chisnall, który pokonał Van Gerwena w ćwierćfinale. No, powiem szczerze, w życiu nie spodziewałbym się, że Van Gerwen będzie w stanie przegrać aż pięć zero. No, ja szczerze muszę powiedzieć, Van Gerwena nie lubię, jak pewnie większość, większość ludzi, którzy, którzy interesują się dartem. Nie wzbudza on szczególnej sympatii wielu osób. Chisnall tutaj popisał się bardzo wysoką średnią, powiedziałbym nawet oszałamiającą, ponieważ średnia z jego rzutów wynosiła aż sto siedem, ponad sto siedem. Jest to naprawdę liczba bardzo duża i przeglądając statystyki różnych meczów, nie natknąłem się ani razu, żeby, żeby było wyżej. Ostatecznie skończyło się to tak, że wygrał pięć zero. Powiem szczerze, nie spodziewałbym się, że tak ten mecz może się zakończyć. I myślę, że wielu ludzi też nie przypuszczałoby, że, że taki wynik ostateczny będzie tego meczu, ponieważ kurs na Chisnalla wynosił cztery sześćdziesiąt, co też jest bardzo dużą liczbą. Także myślę, że tutaj Van Gerwen naprawdę dostał łomot i z tego i długo, jeszcze bardzo długo będzie ten mecz rozpamiętywał jako sromotnie przegrany. I wskutek przegranej tego meczu Van Gerwen z pierwszego miejsca na rankingu światowym spadł na drugi. A Klaudiusz, twój, jaki wytypowałeś, jakiego zawodnika wytypowałeś do tej kategorii?
Dla mnie takim bardzo pozytywnym zaskoczeniem, ale ogólnie taka pozytywna energia tego zawodnika bije, mianowicie wybrałem Dirka van Duijvenbode, Holender, który w tym turnieju był nierozstawiony, zaczynał w pierwszej rundzie. Co ciekawe, zaczął od dwóch setów przegranych, ale udało mu się wygrać z Brooksem i później bardzo ciężkie spotkanie, trafił na Roba Crossa, który, pamiętamy, był mistrzem świata z dwa tysiące osiemnastego roku. Ten mecz wygrał trzy dwa, co było na pewno wielką niespodzianką, ale myślę, że wiele osób typowało właśnie Van Duijvenbode w roli takiego, powiedzmy, czarnego konia, ponieważ ten rok na pewno miał bardzo dobry finał w Grand Prix. I teraz doszedł aż do ćwierćfinału na Mistrzostwach Świata, na, na najważniejszym turnieju w świecie dart. I tutaj pokonywał takich, takie postacie jak właśnie Rob Cross, Adam Hunt, który również wchodzi na te salony. Mam, mam nadzieję, że wejdzie na te salony, ale pokonał również Glena Durranta, który wygrał Premier League w poprzednim roku. I dopiero w ćwierćfinale uległ swojemu bohaterowi, jak przyznaje, właśnie Dirk przegrał z Garym Andersonem dość yy, sromotnie pięć jeden, ale myślę, że dla Dirka te mistrzostwa jak najbardziej zapamięta na plus. Na Twitterze takie propozycje się pojawiały. Również Van Duijvenbode się pojawił, najwięcej, bo trzy razy, ale dwukrotnie pojawili się również tacy zawodnicy jak Danny Baggish. E, trzeba pochwalić Amerykanina, który na pewno zaskoczył. W pierwszej rundzie pokonał Damona Hette, którego na pewno wiele osób stawiało na, w roli również czarnego konia, a później pokonał Adriana Lewisa, dwukrotnego mistrza świata, to też było na pewno wielkim zaskoczeniem. Uległ z Glennem Durrantem trzeciej. I pojawił się również dwa razy Krzysztof Ratajski. No pozytywne zaskoczenie na pewno. Trzeba tutaj powiedzieć o tym, że to jest najlepszy wynik Krzysztofa na, na Mistrzostwach Świata w historii jego występów, ćwierćfinał i na pewno bardzo fajnie, że Polska usłyszała o, o tej niszowej dyscyplinie. Pojawiali się, pojawiały się również nazwiska takie jak Ryan Searle, długowłosy, heavy metal. Pojawił się na pewno Steven Bunting, który niespodziewanie doszedł aż do półfinału. Zawodnik, który co prawda jest mistrzem świata, ale w federacji B D O i tutaj osiągnął w tym roku największy jego sukces w karierze P D C. Pojawili się również tacy zawodnicy jak Cullen, Lowe czy Chisnall. Przejdźmy teraz do następnej kategorii, mianowicie negatywne zaskoczenie tym razem. Jakie jest Twoje negatywne zaskoczenie, Mikołaj?
No, myślę, że tutaj mój wybór nie będzie jakoś szczególnie zadziwiający, ponieważ dla mnie bardzo negatywnym zaskoczeniem jest fakt, że Peter Wright odpadł w jednej szesnastej finału. Bardzo sympatyczny zawodnik, który myślę wzbudza sympatię w wielu ludziach oglądających darta i niestety, niestety odpadł w jednej szesnastej, przegrywając z Clemensem. No, dla mnie osobiście była to przykra sytuacja, ponieważ miałem nadzieję, że Peter Wright zajdzie naprawdę wysoko w tym, w tym turnieju, tym bardziej, że na początku prezentował naprawdę wcale nie najgorszą formę, ale myślę, że warto tutaj powiedzieć, że mecz, w którym przegrał z Clemensem, zaprezentował się, myślę, że naprawdę nie najgorzej, ponieważ jego średnia wynosiła aż sto jeden i pół. Naprawdę nie jest to najgorsza średnia. Mecz, może, myślę, można spokojnie powiedzieć, był zacięty, ponieważ bilans legów po tym meczu, Peter Wright wygrał ich czternaście, gdzie Clemens wygrał tylko jednego więcej, piętnaście. Mecz ostatecznie zakończył się wynikiem cztery trzy. Myślę, że warto tu zaznaczyć, że Peter Wright rzucił też nie najgorszą ilość maksów, ponieważ rzucił ich dziewięć, przy czym Clemens rzucił ich tylko, tylko pięć, więc no cóż, niestety nie, nie udało się Peterowi wygrać tego meczu, ale no mecz był zacięty, ale niestety to sport to sport. A Klaudiusz, jaki jest twój typ na najbardziej negatywne zaskoczenie?
U mnie podobnie jak u Ciebie, ponieważ również wybrałem Petera Wrighta, ale żeby się nie powtarzać, to obok niego postawiłem Michaela Smitha. Anglik, który drugi rok z rzędu nie jest w stanie przejść drugiej rundy. Po tym pamiętnym finale z dwa tysiące dziewiętnastego roku, gdzie to dość nieoczekiwanie doszedł właśnie do ostatniego meczu tego turnieju, przegrywając ostatecznie z Michaelem Van Gerwenem. I od tamtego momentu nie może wygrać meczu na Mistrzostwach Świata. Tym razem porażka z Lowem trzy jeden. Bardzo, bardzo nieoczekiwanie, jednak w tym momencie moim zdaniem trzeba wspomnieć, że Michael Smith nie dojechał w tym meczu głową Widać było u niego wielkie nerwy, taką niepewność przy rzutach i moim zdaniem bardzo wielka y, niespodzianka i negatywne, negatywne zaskoczenie. Poza tym na Twitterze pojawiali się tacy zawodnicy jak Heta, That's Fun czy Lewis. Jednakże nie pojawił się ani zawodnik Rob Cross czy Nathan Aspinall, których na pewno trzeba również do tej kategorii podpiąć, ponieważ spodziewano się po nich na pewno większej ilości meczów rozegranych na Mistrzostwach Świata. Oczywiście wygrał Peter Wright sześcioma głosami i Michael Smith trzy głosy uzyskał. Przejdźmy do czwartej kategorii. Najlepszy indywidualny występ. I tutaj myślę, że nie będzie niespodzianek. Mikołaj, jaki twoim zdaniem był najlepszy indywidualny występ w tym roku?
No, powtórzę się z kategorii drugiej, ale no wiadomo, był to Chisnall, który no, zaprezentował się naprawdę fenomenalnie w ćwierćfinale z Van, de- z Van Gerwenem. Wówczas no, Van Gerwen był na pierwszym miejscu rankingu światowego. No i myślę, że Chisnall tutaj naprawdę w znakomitym stylu pokonał Van Gerwena i naprawdę trzeba, no, trzeba tutaj przyznać, że naprawdę popisał się bardzo, bardzo mocno. Nie myślę, że to nie jest żadne zaskoczenie, ponieważ był to ewidentnie najlepszy występ, co chodzi o pojedynczego zawodnika w całym, w całym turnieju.
U mnie nie jest inaczej. Również było nie inaczej u Was na Twitterze, ponieważ siedemnaście osób oddało głos właśnie na Chisnalla w meczu z Van Gerwenem, ale również pojawiły się takie propozycje jak Cullen w meczu z Van Gerwenem oraz Bunting, który na pewno odniósł swój najlepszy indywidualny występ. Przejdźmy teraz do kolejnej kategorii, moment turnieju. Jaki był Twój moment turnieju?
Więc moim zdaniem momentem turnieju znalazł się w meczu Wade Bunting, gdzie Wade rzucił dziewiątą lotkę. No, myślę, że jest to moment naprawdę zasługujący na szczególną uwagę, ponieważ zdarza się to naprawdę bardzo rzadko i było to pozytywne zaskoczenie, ponieważ jednak fajnie, jak taki moment dziewiąta lotka zdarza się na turnieju takiej klasy jak Mistrzostwa Świata. Mecz swoją drogą nie był, nie był to mecz najwyższej klasy, ponieważ zawodnicy nie zaprezentowali się najlepiej. Średnie nie były tutaj powalające, rzutów za sto osiemdziesiąt też wcale nie było za dużo, ponieważ po sześć ze strony dwóch zawodników, średnie oscylujące w okolicach dziewięćdziesięciu, więc mecz nie był powalający znów, ale miło było zobaczyć dziewiątą lotkę.
Zdecydowanie, tym bardziej, że na tę dziewiątą lotkę czekaliśmy od dwa tysiące szesnastego roku, kiedy to Gary Anderson rzucił na Mistrzostwach Świata i czekaliśmy kilka dobrych lat, aż w końcu James Wade, najlepszy leworęczny darter, obecnie nam tę przyjemność sprawił.
A według Ciebie, oprócz tej dziewiątej lotki, jaki był najlepszy moment w tym turnieju?
Oprócz dziewiątej lotki myślę, że na szczególną uwagę zasługuje zawodnik Portela, który to po pokonaniu Steve'a Beatona w pierwszej rundzie, było to dla niego oczywiście pierwsze zwycięstwo na Mistrzostwach Świata i widać było takie obrazki po meczu, gdy Portela zalał się łzami po tej decydującej lotce. Mówił w wywiadach po tym, że jak ciężki był to dla niego rok, ten dwa tysiące dwudziesty, że był na skraju załamania, że miał myśli samobójcze i na, na szczęście wyszedł z tego, z tego dołku psychicznego i naprawdę pięknie zwieńczył to pokonanie tej choroby, tej depresji tym zwycięstwem Steve'em Beatonem. Naprawdę taki wielki, wzruszający moment. Natomiast na Twitterze najczęściej pojawił się double jeden Ratajskiego, aż ośmiokrotnie. Użytkownicy Twittera tam podsyłali właśnie te propozycje. Pojawił się również pięciokrotnie dziewiąta lotka Wade'a, ale również takie, taka nieoczekiwana propozycja jak Gerwyn Price w finale przed swoimi ostatnimi rzutami na zwycięstwo powędrował w stronę pucharu, tam trochę postał, wrócił do tarczy i, i wygrał to spotkanie. Przejdźmy teraz do szóstej kategorii, ostatniej. Zawodnik, który najwięcej zyskał w Twoich oczach, Mikołaj.
No myślę, że tutaj na szczególną uwagę moim zdaniem zasługuje Ratajski, ponieważ w Polsce nie jest to, no bądźmy szczerzy, dart nie jest popularną dyscypliną sportową, więc myślę, że naprawdę możemy być wdzięczni temu zawodnikowi, że dzięki niemu i jego sukcesowi, bo ćwierćfinał w Mistrzostwach Świata jest naprawdę bardzo, bardzo dobrym wynikiem i dzięki jego sukcesowi ten dart w Polsce trochę jednak się rozpowszechni. Mam przynajmniej taką nadzieję. Ponieważ z tego co pamiętam, jeszcze kilka lat temu jedynym meczem, jaki był transmitowany w telewizjach typu Eurosport czy Telewizja Polska, był właśnie finał tych mistrzostw, nad czym niestety ubolewam, ponieważ moim zdaniem jest to sport naprawdę ciekawy i, i godny uwagi, bardzo, bardzo ciekawą atmosferą, więc moim zdaniem tutaj Ratajski naprawdę zyskał w moich oczach dużo. A Klaudiusz, twoim zdaniem, jaki był zawodnik, który zyskał w twoich oczach najwięcej?
Ja się powtórzę, ponieważ wybrałem Dirka van Duijvenbode. Koleś naprawdę mm, tryskający pozytywną energią, z bardzo ciekawym łokonem. Nawet podczas innego meczu na początku przyszedł z bakłażanem na scenę. Spowodowane jest tym, że w Holandii pracuje na farmie właśnie bakłażanów i tam pracuje. I było naprawdę fajne takie odniesienie do jego życia prywatnego. Bardzo zyskał również na podłożu sportowym, tak jak wspominałem, doszedł aż do ćwierćfinału i to dla mnie najwięcej zyskał ten zawodnik w moich oczach. Natomiast na Twitterze ludzie podsyłali takie propozycje jak Joe Cullen czterokrotnie, ale również Gerwyn Price, co oczywiście nie jest niespodzianką, ponieważ zawodnik ten odniósł swój życiowy sukces, najlepszy w karierze i na pewno myślę, że ludzie, którzy pierwszy raz oglądali darta, mogli właśnie znaleźć sympatię w tym zawodniku. Cztery razy się pojawiła taka propozycja, ale również raz pojawił się Steven Bunting, któremu na pewno trzeba oddać to, że mógł sobie zaskarbić w sercach wielu kibicom darta.
I na końcu teraz naszych tutaj podsumowań tych mistrzostw chciałem porozmawiać o tym, jak ta dyscyplina, jak dart będzie w tym momencie postrzegany w Polsce za sprawą właśnie tego historycznego osiągnięcia Krzysztofa Ratajskiego, twoim zdaniem.
No moim zdaniem myślę, że tutaj dart naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo urośnie rangą w oczach Polaków, ponieważ nawet jak rozmawiałem później z kilkoma swoimi znajomymi, którzy no nie interesują się dartem w żaden sposób. Mówili, że na Sylwestra czy później trzeciego stycznia oglądali, oglądali Mistrzostwa Świata tego darta, co bardzo mnie cieszy, ponieważ mam nadzieję, że, że jednak zostanie w ich pamięci sukces Krzysztofa Ratajskiego i że jednak ten sport będzie, będzie się rozwijał i oby kształcił kolejnych światowej sławy takich zawodników. A ty co uważasz, Klaudiusz?
Widać było bynajmniej na Twitterze pod hashtagiem Rzutki Tarcza Rodzina, na którego serdecznie zapraszam, osoby, które tam nie zaglądały, że właśnie w tamtym miejscu roiło się od tweetów osób, które pierwszy raz spotykają się z tą dyscypliną i naprawdę widać było u nich tę, tę fascynację tym sportem, że mówiono, że ten sport naprawdę ma wiele emocji i to nie jest tak, jak powszechnie ludzie myślą, że to jest jakiś niszowy sport, jakieś nudy, że nikt tego nie ogląda. Wręcz przeciwnie, tam naprawdę było wiele emocji i przekonali się Polacy właśnie podczas meczu Ratajskiego z Clemensem. W ostatnim legu zawodnicy nie potrafili rzucić w podwójne. Na pewno ten wielki sukces Krzysztofa Ratajskiego oznacza, że sportowa Polska usłyszała o darcie. Jak to powiedział jeden z komentatorów na T V P Sport, jak najbardziej podpisuje się pod tym, pod tymi słowami. Niech sportowa Polska usłyszy o darcie jeszcze bardziej, bo ta fascynacja tym sportem uwidacznia się pośród takich zwykłych ludzi jak my, którzy idą do sklepu, najczęściej internetowego, i zamawiają sobie tarcze, zamawiają sobie lotki, sprzęt, co jest na pewno bardzo pozytywną informacją, wiadomością dla nas, kibiców tej jakże pięknej dyscypliny, jaką jest dart. Chciałbym Ci serdecznie podziękować, Mikołaj, za tutaj obecność w moim skromnym gronie na kanale B K S Podcast. Dziękuję Tobie.
Ja dziękuję za zaproszenie.
Również dziękuję wszystkim, którzy udzielali się pod hashtagiem Rzutki Tarcza Rodzina na Twitterze. Wszystkim, którzy wzięli udział w tej ankiecie, w tej, w tej zabawie, w tę kategorię. Zapraszam do komentowania, do Waszych jakichś odczuć na temat tych Mistrzostw Świata. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Ja się żegnam, ze mną był dzisiaj Mikołaj.
Dziękuję bardzo.
I ja dziękuję bardzo. Żegnam, do widzenia.